Czy wiesz, jak zainwestować w nieruchomość, która pracuje dla Ciebie od pierwszego dnia? Masz szansę zobaczyć mieszkanie, które łączy doskonałą lokalizację, nowoczesny standard i przede wszystkim świetny potencjał inwestycyjny. Cześć, ja nazywam się Wiktor i jestem inwestorem nieruchomościowym we Wrocławiu, a dzisiaj pokażę Wam prawdziwą perełkę na ulicy Łokietka i uwierzcie mi, takich okazji nie ma wiele. Ale żeby nie przedłużać, zobaczmy mieszkanie. Mamy świeżo wyremontowane mieszkanie o powierzchni sześćdziesięciu trzech metrów na trzecim piętrze z windą i mediami miejskimi. Fajnie czy fajnie? A w nim cztery przestronne pokoje, biurka, łóżka, szafy. To wszystko tu czeka na przyszłych najemców i co najlepsze, to wszystko jest absolutnie nowe. W kuchni nowoczesny sprzęt, pojemne szafki, miejsce do gotowania i oczywiście zmywarka i wszystko co potrzebne, aby każdy dzień zaczynać z energią. W łazience prysznic, funkcjonalne wykończenie i osobna toaleta, czyli idealne rozwiązanie dla kilku lokatorów. Ale to nie wszystko. Jeden pokój ma balkon z miejscem na poranną kawę, z widokiem na wspaniałe wrocławskie kamienice. To mieszkanie to inwestycja, która zwraca się łatwo, szybko i przyjemnie i już Wam to tłumaczę. Ale wcześniej skorzystam z mojej osobistej asystentki, Chati. Cześć Chati.
Cześć, Wiktor. Co tam?
Powiedz mi proszę, jaki jest procentowy zwrot najmu sześćdziesięciometrowych mieszkań we Wrocławiu według Głównego Urzędu Statystycznego?
Średnia roczna stopa zwrotu z wynajmu mieszkań we Wrocławiu o powierzchni powyżej sześćdziesięciu metrów kwadratowych wynosiła około pięć i trzydzieści osiem procent według danych z września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Okej, a czy to są dane z G U S?
Te dane pochodzą z Bankier, gdzie z niego brano statystyki. Przypuszczam, że G U S może mieć podobne lub zbliżone dane, ale jeśli potrzebujesz dokładnych informacji bezpośrednio z G U S, warto sprawdzić najnowsze publikacje statystyczne.
Zawsze warto sprawdzić. Dziękuję, Chati. Czy pięć przecinek trzydzieści osiem procent to jest fajnie? No nieźle. Ale czy może być więcej? Zróbmy szybką kalkulację. Cztery pokoje wynajmujemy w następujących cenach. tysiąc trzysta, tysiąc czterysta i dwa razy po tysiąc pięćset złotych. Najemcy płacą oczywiście dodatkowo za media. Skąd te ceny? Powiem Wam coś. Zarządzam podobnym mieszkaniem, tylko w gorszej lokalizacji, też na trzecim piętrze, ale bez windy, z ciemną kuchnią, a toaleta nie jest osobna i osiągam dokładnie takie same ceny za pokoje. Dla niedowiarków kopię umów trzymam tutaj w szufladzie. Wyobraźcie sobie, jak ogromny potencjał drzemie w tym mieszkaniu. Rocznie po odliczeniu mediów właścicielowi zostaje sześćdziesiąt osiem tysięcy czterysta złotych, prawie siedem dych. Załóżmy teraz, że szukamy zwrotu na poziomie siedmiu procent. Sensowny zwrot. Cena tego mieszkania wynosi wtedy dziewięćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Zaznaczam, to jest cena za gotowy produkt inwestycyjny, który pracuje już od pierwszego dnia. Ale jak wcześniej mówiłem, ma być łatwo, lekko i przyjemnie. Jak to zrobić? Zlecić nam to zarządzanie. No ale wtedy spadnie rentowność, powiecie. I tu przychodzę z pomocą, bo kiedy zdecydujesz się na nasze zarządzanie, to podwyższymy roczną stopę aż do ośmiu procent. Podnosząc ceny pokoi, zapytacie?
No nie będziemy walczyć z rynkiem. Obniżymy cenę tego mieszkania do ośmiuset pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, czyli o ponad stówę w dół, w zamian za to, że zlecicie nam to zarządzanie. Mamy win-win? Jeśli chcesz, żeby Twoje pieniądze zaczęły pracować na Ciebie, skontaktuj się ze mną już teraz. Zajrzyj też na mój profil na Instagramie i Facebooku, gdzie znajdziesz więcej takich perełek. Do zobaczenia i powodzenia w Twoich inwestycjach. Czołem!
Dla studentów to może być jak wygra w totka. Każdy ma swój kąt, a i tak wszyscy blisko siebie. Idealne miejsce na wspólne naukowe lub imprezowe wieczory.
Chyba dobrze nam poszło, co?
Tak, świetnie sobie poradziliśmy. Miło było z tobą rozmawiać.